No i cóż, kolejny dzionek za nami. Maluszki fajnie widać, że się rozwijają, że rosną. Takie się zrobiły już kumate. Zaraz zaczną się rozłazić. Ja oczywiście już nic nie pamiętam, jak to było poza z tamtymi kotkami, ze wzorkami na przykład. Ale coś mi się wydaje, że one już od, nie wiem, na pewno trzeciego tygodnia, ale może troszkę wcześniej miały już kuwetkę. Już próbowały się w niej załatwiać. Już miały taki większy placyk tutaj. No poczekamy jeszcze tydzień i zrobimy im taki większy placyk zagrodzony. I będą sobie już wtedy eksplorować, zwiedzać. Natomiast Malinka, no cóż, najważniejsze, że nie ma problemów brzuszkowych, ponieważ wiem, że nie ma, gdyż nie ma nic w kuwecie takiego, co byłoby niedobre. Myślę, że ona naprawdę odżywa po tej długotrwałej biegunce, jednak leczenie po prostu no, przynosi efekty. Jeszcze będzie parę dni brała tablety i w ten sposób będzie mogła normalnie wchłaniać jedzenie i będzie się miała czym dzielić, tak? Cześć, ty piękności. Cześć, maluchu. <laughs> To agreścik, ten z buźką w tą stronę. One takie mają ładne te pycholce, takie jaśniejsze. No ciekawa jestem, czy to będzie tak jak u mamy. No raczej tak, bo ona też ma taki, prawda, że bródkę ma jaśniutką. No proszę, jak ja tu chodzę. Jak ja tu chodzę sobie. Chciałbyś wyjść już, tak? Chciałbyś tak? Ojejku, jaki miał kolec malutki. I takie prążki, zobaczcie, jakie grzywy jasne. A te prążki widać również na aronii. I tutaj też są prążki. Jaki dzielny agreścik, jedyny syneczek. Mamuniu, przytul, daj buziaczka, mamuniu. <laughs> Można naprawdę się rozpłynąć. Przecudowne, przekochane koteczki. Malinka sobie odpoczywała tutaj w pobliżu klatki. Także ona też umie po prostu sobie odpocząć.
Mam ochotę zostawić im okienko otwarte dzisiaj. Ale zaraz sprawdzę, ile stopni będzie w nocy, żeby nam nie zmarzły nasze maluchy. Och, tam jakaś przepychanka trwa. Ale wszystkie sobie radzą. Zobaczymy jeszcze jutro jak z wagą, ale podejrzewam, że jak Malinka się lepiej czuje i jak dostanie teraz po prostu pokarmu, to one skoczą niesamowicie do przodu. Widać po brzuszkach, jak teraz je brałam do zdjęć, to po brzuszkach widać, że idzie ku dobremu. Oczywiście, co tu dużo mówić, ta rodzina nie miałaby najmniejszej szansy gdzieś tam pod krzakiem na osiedlu. Kotki już by miały koci katar i wyglądałyby jak te znalezione przez Klaudię. Mamusia z tą wyniszczającą biegunką po prostu by nie dała rady. Takich historii jest oczywiście tak dużo, że aż boli serce, jak się o tym pomyśli. Pełno. Ugniatanie łapeczkami. I tutaj to piękności takie ładne. Ojej, ojej. I ta kochana mamunia. Ona jest taka potulna, słuchajcie, taka pozbawiona w ogóle jakiejkolwiek agresji. Wydaje się przeszczęśliwa, że jest tutaj z nimi. Nawet właśnie jak ja przychodzę, no to ona leci do nich od razu. Ale nic dziwnego, bo ja jej po prostu robię krzywdę. Dobranoc, kiciulki.